Premiera GTA 6 jest tuż za rogiem, no oczywiście mając w pamięci to, ile czekaliśmy na tą grę. Rockstar Games zdaje się nie mieć zbyt wiele do powiedzenia na ten temat. Choć wydawałoby się, że byłby to błąd ze strony większości deweloperów, może to być w rzeczywistości najrozsądniejsze posunięcie, jakie Rockstar może podjąć, aby promować grę, która już teraz dostała łatkę jednej z największych gier wszechczasów. GTA 6 wciąż nie ma ustalonej konkretnej daty premiery, natomiast Rockstar wielokrotnie zobowiązywało się do wydania gry pod koniec 2025 na PS i Xbox. Mimo że wiadomo, iż gra zostanie wydana w tym kalendarzowym roku, od jej ogłoszenia kilka lat temu ukazał się tylko jeden zwiastun, mający na celu wprowadzenie graczy w klimat. Mimo braku jakiejkolwiek promocji GTA 6 zostaje jednym z najbardziej wyczekiwanych tytułów tej generacji, a nawet pokolenia, i nieprzerwanie dominuje rozmowy w internecie. Wstępna preprodukcja GTA 6 rozpoczęła się tuż po premierze jej poprzednika GTA 5 w 2013, co oznacza, że cykl tej produkcji trwa już ponad dekadę. Przez cały ten czas Rockstar niemal całkowicie milczało na temat szczegółów gry poza opublikowaniem jednego zwiastuna w grudniu 2023. Większość twardych informacji o GTA 6 pochodzi niemal wyłącznie z tych 90 sekund materiału. Jak pokazano w zwiastunie, głównymi bohaterami GTA będą kobieta imieniem Lucia i jej partner, a gra przeniesie nas z powrotem do Vice City oraz okolice Leonidy, czyli fikcyjnej wersji stanu Floryda. Poza tym potwierdzono bardzo mało szczegółów dotyczących fabuły, rozgrywki, a nawet imienia męskiego partnera Lucii. Wszystko, co wiemy o GTA 6, pochodzi głównie z przecieków i plotek, ponieważ Rockstar robi bardzo mało, aby ujawnić cokolwiek na temat tej gry. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym zaprosić Was do sklepu eneba.com, czyli partnera kanału, do którego jak zwykle link jest w opisie. Odkryj świat gier w atrakcyjnych cenach, od niezależnych perełek po remastery klasyków. Nasza kolekcja, czyli ich kolekcja, jest pełna rewelacyjnych, tanich gier, a są tutaj skarby, które będą kosztowały mniej niż 10 zł. Aktualnie poniżej 10 zł kupicie 10 372 tytuły, w tym takie perełki jak Alan Wake American Nightmare, Inkulinati, Sims 3, Garden Life, Dishonored, Call of Juarez, Escapist, Planet of Lana, Toilet Tycoon, Prince of Persia, Forgotten Sands, Sea Dogs czy Star Wars Rebellion. Przypominam, link w opisie, no a teraz wracamy do materiału. Jak dotąd wydaje się, że Rockstar nie musi nawet kiwnąć palcem, by promować GTA 6, ponieważ fani robią wystarczająco dużo, by utrzymać grę w czołówce trendów tylko dzięki hype'owi. Na długo przed oficjalnym ogłoszeniem niektórzy fani byli wystarczająco zdeterminowani, aby wykonywać akcje takie jak przerywanie transmisji telewizyjnych na żywo, domagając się ujawnienia informacji o GTA 6. Tweet od Rockstar Games potwierdzający datę premiery pierwszego zwiastuna gry stał się najbardziej lubianym tweetem związanym z grami w historii.
Sam zwiastun również pobił rekordy, stając się najbardziej lubianym oraz drugim najczęściej oglądanym zwiastunem gry w historii YouTube. Według mej najlepszej wiedzy zwiastun do Subway Surfer jest numerem 1. Pozytywna reakcja na ogłoszenie gry wywołała efekt domina, który odczuli nie tylko gracze. Piosenka wykorzystana w zwiastunie Love is a Long Road Toma Petty'ego zanotowała gigantyczny wzrost odsłon i pobrań po ujawnieniu gry, a plotki o opóźnieniu premiery GTA 6 sprawiły, że kurs akcji firmy matki Rockstar spadł. Nawet rok po premierze zwiastuna wciąż generuje on niekończące się dyskusje i entuzjazm wśród fanów. Teorie, analizy oraz amatorskie odtworzenia zwiastuna GTA 6 pojawiają się praktycznie codziennie, co pokazuje, jaką wagę ma ta gra w branży, mimo że jest w produkcji od dekady. Rockstar niemal wcale nie musi nic mówić, by ich nadchodząca gra dominowała w rozmowach. W rzeczywistości Rockstar Games może rozumieć marketing lepiej niż jakakolwiek inna firma w tej chwili. Łatwo byłoby im wypuścić nowe materiały promujące GTA 6 do internetu. Z tak bliską datą premiery na pewno jest co pokazać. Jednak trzymając fanów w niepewności, Rockstar potrafi organicznie wzbudzić więcej rozmów na temat gry. Gracze chcą dowiedzieć się więcej o GTA 6, ale ponieważ informacje nie napływają, muszą wypełniać luki samodzielnie. Brak konkretnych szczegółów sprawia, że fani spekulują coraz bardziej, co prowadzi do dalszych dyskusji na temat gry, które z kolei wzmacniają ekscytację. Fani szaleją, a Rockstar daje z siebie minimalny wkład. Czy to błąd, czy twórcy gry są dwa kroki przed nami? Dajcie mi znać w komentarzu poniżej. GTA 6 i tak będzie ogromnym sukcesem, więc Rockstar Games w sumie nie musi ujawniać żadnych nowych niespodzianek ani żadnych nowych zwiastunów.